Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Contraband Police i zaczynamy nasz bodajże czwarty odcinek serii. Coś tu nam doszło na tablicy. Pięciu przemytników, jeden poszukiwany oraz zwierzęcy wirus. Yy, Zabrania się transportu wszelkich zwierząt z tego kraju, ze Zjednoczonego Rally. Dobra. Nie przedłużajmy i lecimy z koksem. Strasznie dużo tych przemytników. No mam nadzieję, że któregoś dzisiaj złapiemy. W D T trzynaście czterdzieści pięć J. Tu był jakiś fragment rejestracji. siedem Y Q dwa, wybite światła. Tu jest jedno. Kolor pojazdu biały, no to biały to na pewno nie jest. Wiek kierowcy pięćdziesiąt trzy i czterdzieści jeden lat. Ty, ale to nie jest ten poszukiwany? Aresztuję cię. Słusznie aresztowany. No i super. Teraz pytanie, czy on coś mógł przewozić? Czy on był tylko poszukiwany? Wydaje mi się, że on chyba nic tu nie przewoził. Ale chyba teraz yy, po prostu poprosimy naszego gościa, żeby to posprzątał. Posprzątaj. Szybka akcja. Wynik kontroli to podejrzewam, że jest chyba mało istotny. No, doskonały. Więc spoko. Mamy jednego mniej na tablicy, jeszcze pięciu przemytników. No ten zderzaka nie ma i nie ma dwóch świateł. Halo, halo. Eee, proszę o dokumenty. Proszę pana o opuszczenie pojazdu. No i dobra, lecimy z tą latarką. Tu na razie jeszcze nic nie widzę. Może być to oczywiście zbieg okoliczności. Tu na razie nic nie widzę. Mhm. E, to było tu. Wyładuj bagaż. Wyładuj. E, później będziemy to liczyć. E, uruchamiamy jeszcze raz naszą latarkę na ultrafiolet. Ale tu nic nie widzę. Mhm. Hop, wyładuj, wyładuj. No nie wiem, albo ja tu nic nie widzę.
Albo zbieg okoliczności. Tutaj też za bardzo żadnej kontrabandy nie widzę. Dobra, idźmy do tych jego rzeczy. Tu nic nie widzę. No to może być zbieg okoliczności, ale... Gdzie jest ten ziomek? Spakuj to wszystko. A jeszcze raz to prześwietlę, bo aż mi to nie daje spokoju, bo takie prawdopodobieństwo, że akurat dwa rozbite światła i nie jest on przemytnikiem. W bagażu nic nie ma, w aucie też nic nie widzę. Tam w schowku sprawdzałem, tu nic nie, nie widzę. Dobra, no to lećmy ze standardową kontrolą. No będę musiał po prostu zwrócić honor. Ozen Rachmanow. Ozen Rachmanow, dobra. Eee, data ważności trzynastego maja, piątego maja, no to się jeszcze mieścisz. Numer paszportu osiem, to się zgadza. Zdjęcie, taki łysawy, no to to się zgadza. List przewozowy yy, pięć i dwa, a my mamy pięć i dwa, to się zgadza. Typ pojazdu zawet to się zgadza. Numer rejestracyjny. A ograniczeń nie ma co do wiezienia jakichś rzeczy. Nie, teraz jest już tylko o zwierzątkach. Tu w ogóle nie ma tablicy rejestracyjnej. Tu F I P trzy trzy, no to to też się zgadza. Waga pojazdu. Wsiadaj do auta. Bo ktoś z was powiedział, że e, mam ważyć to razem z kierowcą. No wkładaj to dupsko tam. tysiąc czterysta siedemdziesiąt, no to się jeszcze mieścisz. E, pieczątka, Królestwo Erkei. E, taka korona jest, papeteria jest. Regulacje wjazdowe na pewno ma tak, wybite dwa światła. No powiem wam, że nie daje mi to spokoju. Będę wkurzony, jak nie zauważyłem, że on jest. Jeszcze sprawdźmy tutaj raz tą latarką. Ale kurde, nic nie widzę tutaj.
Z tyłu nie ma zderzaka. Hmm. Opony tu są całe, lusterko ma, szyby nie są powybijane. Nie ma drugiego zderzaka. Tablicy rejestracyjnej nic chyba nie ma mowy. Nie. Wybite szyby, lusterka. Tu jest jedna szyba wybita. Jedna wybita szyba. Brak zderzaków były dwa, więc to już chyba wbiłem. Lusterka wybrakowana, karoseria też nie widzę, żeby była. Dobra, no to co, no wpuścimy go. Zobaczymy, czy się pomyliłem. No będę zły, jak się pomyliłem. Perfekcyjna kontrola. To dobrze. siedem Y Q, czy to nie było? Oczywiście, że tak. Dobra. Proszę o dokumenty. Proszę o wyjście z samochodu. Sprawdźmy sobie te wszystkie podstawy. Fare dwa H I P, Fare dwa H I P, to się zgadza. Data ważności do marca już się nie zgadza. Numer paszportu M cztery dwa osiem to się zgadza. Zdjęcie, pokaż nosie ty chłoptasiu. No to dobra, to się zgadza. List przewozowy. Dobra, czyli tu musimy to wszystko opróżnić. Wyładuj, wyładuj. No sporo tego. Za chwilę, bo już wiem, że on będzie przemytnikiem, więc to pewnie za chwileczkę do tego wrócimy. Ale sobie zrobimy tą kontrolę według e, spisu. Dobra, no to teraz mamy cztery, trzy. No to to się zgadza. E, typ pojazdu Azar V. Azar V. To jest takie coś i to jest takie coś, więc to się zgadza. E, numer rejestracyjny K I Q cztery dziewięć zero siedem Y Q to się zgadza. Waga pojazdów. Siadaj ciula się na chwilę jeszcze.
Dobra. Hmm, pakuj to pan. Z nim zważymy jeszcze raz, to będziemy musieli wyłożyć. O, zróbmy to poprawnie. Dobra, cyk. dwa trzysta dziewięćdziesiąt spokojnie się mieści. Pieczątka i tło dokumentów. On jest Al-Abaharach. To się zgadza, papeteria się zgadza, więc tu jest ok. Regulację spe-, spełnia, jakieś tutaj wyraźne ubytki. Może pan już wysiąść na razie. Tu jest czysto, czysto. Nic nie zauważyłem, więc teraz wyładujemy to wszystko raz jeszcze. No i dobra, lećmy z naszym ultrafiolecikiem. Tu nic. Ha, mam cię. Kontrabanda. No to chłopie, żeś se. Tu coś mamy? Tu już nic nie widzę. Ze schowka wzięliśmy. Tu już nic nie widzę. Znaczy tak na widoku? Dobra, yy, aresztujemy cię. Masz przynajmniej towarzystwo. Gdzie jest ten nasz ziomek od sprzątania? Proszę oczyścić strefę inspekcji. Lecimy dalej. Przestępca złapany siedemdziesiąt, czyli czegoś przeoczyłem. A. Lewa przednia opona, przedni grill. Dobra. Trudno, ale zawsze do przodu i mamy przemytnika. To przełożymy tutaj. No to co? Lecimy z ostatnim, ostatnim na dzisiaj. Jeszcze czterech przemytników. Tu już chyba nie było nic. Tu musimy mieć tak. Kolor biały nie jest. Zniszczone przednie światła. Aha, zniszczone światła. Dwa. No ten nie ma dwóch. Ale chłopie, ty już wiedziesz kury, więc ty już na pewno nie wiedziesz. Ym, Proszę, pokaż dokumenty. Dobra, lecimy. Anatolij Sarkis. Sapkis, już się imię, nazwisko nie zgadza. Data ważności dwudziestego siódmego września, siódmego czerwca, to się zgadza. Numer paszportu sześć, no to też się nie zgadza. Zdjęcie, to chyba tak wyglądasz, więc to jest spoko. List przewozowy, dwa kurczaki, to się zgadza, ale ty jesteś ziomuś z Zjednoczone Rally, a jeżeli dobrze pamiętam, to właśnie z tego państwa nie można było, oczywiście, że tak. Eee, no to tak. Mm, regulacje wjazdowe są niespełnione. List przewozowy jest ok. Typ pojazdu jest Ilicz, na pewno to nie jest Ilicz. R H Q zero trzysta W K to się akurat zgadza. Waga pojazdu ma być maksymalnie tysiąc pięćset dwadzieścia, a jest... Dobra, to się zgadza. E, pieczątka i tło dokumentów. E, on jest ze Zjednoczonego Rally. Są takie ptaszki, papeteria się zgadza, więc to jest ok. Teraz jakieś przebite opony, jakieś defekty. Tak sobie przejdziemy dookoła. Nie, tu nic jakby nie znajduję. No ale panie ptaszku, to już jest koniec i na pewno nie wiedziesz. No i dobra, pytanie, czy zdobyliśmy wszystko, czy... Słuszna mowa, ale czy coś jeszcze tam było? Tło dokumentów? Wydawało mi się, że jest ok. Dobra, to co, no może weźmy tych gagatków, bo to będziemy mieć kolejne pewnie dwie stówki. Przerzućmy e, całą kontrabandę, jaką mamy, do... To już w sumie to będzie do wyrzucenia. Dobra, weźmy jeszcze to. E, siekiera. Dobra, to na razie tyle. Panowie, zapraszam do radiowozu, do radiowozu. Przewieziemy jeszcze was do obozu pracy. Cyk. Aha, powoli, tylko ja tu muszę chyba tu dać tą kontrabandę.
Mhm, dokładnie, bo to co mamy tutaj to jest nasz ekwipunek. Dobra, no to co, jedziemy, zamykamy drzwi, włączamy silnik, zmieniamy kamerkę, światełka i ruszamy. A w sumie włączmy sobie tego koguta. Poczujmy się ważniejsi. Oho, kolejni. Dobra, uciekamy. Już nie możesz doczekać się spotkania w kamieniołomie. No dobrze, no to się cieszę. Postaram się tam was w miarę szybko zawieźć. Co byście się mogli spokojnie spotkać przy łopacie lub innym kilofie i te skały pokruszyć. Halo, halo, my jedziemy chyba tu, tak? Gdzie ja jestem? Hmm, chyba dobrze wyjedziemy nawet, czy nie? Zaraz zobaczymy, bo chyba jedziemy inną drogą niż zawsze, bo tu są te narzędzia Vlada. A my ciśniemy tędy. Powiem wam, że jak się tak ten kogut obróci tak idealnie w naszą stronę, to tak przez chwilę niewiele widać, że jest to jakaś masakra. Tu jest cmentarz. Aha, no to my jedziemy tu. Dobra. Już dojeżdżamy pomalutku na miejsce, żeby mogli się koledzy spotkać. Mm, w prawo chyba. Nie, znowu bym zrobił ten sam błąd. Tu. Tu by mieli dobrą na-, zasadzkę na mnie, bo tutaj zawsze się mylę. Gdzie mam jechać? Mamy bazę policji. Hopa. Dobra, no tu już kogut jest niepotrzebny. Stop. Przekazujemy kontrabandę. No. No, całe sześć dyszek. Nie jest to szał. A teraz wieziemy tych gagatków. Eee, włącz silnik, wyłącz światła, nie. No to teraz jedziemy w odwrotną stronę, bo kamieniołom to jest... O Jezus, w ogóle jestem po drugiej stronie. Dobra, no to tak jak przyjechaliśmy, pojedziemy.
No bo to dwie stówki będą za nich, z tego co pamiętam. Ty, bo ja nie chcę policjanta przejechać, odsuń się stąd. Dobra. A jako że jedziemy teraz z więźniami, no to oczywiście musimy się zabezpieczyć w koguta. Tu w lewo już nie skręcę. O Jezusicku. Jakiś wrak tutaj, kto zostawił to? Mhm, mhm. Szczerze powiedziawszy, miałem ochotę pierwszy jechać do obozu pracy, a później tutaj, no ale coś mi się zakapućkowało. Byłem w szoku, jak nas zaatakowali. E, cmentarz, tylko teraz powoli. My jedziemy no cały czas prosto w sumie. A ten co tu robi? Wiesz, że gościu spitalaj. No i musimy pojechać do naszego, nie naszego, ale do obozu pracy. Zarobić dodatkowe pieniądze. W sumie nie wiem, na co ja je mam wydawać. W sumie to my chyba możemy rozwijać postać jakoś za te pieniądze. Muszę, pojedziemy jeszcze i zobaczymy na miejscu w naszej bazie, w naszym posterunku. Ten nasz z wrażenia w bandę wjechał, jak nas zobaczył. No, daleko jeszcze? Hmm, chyba tu. Dobra. Jedziemy. Ostra rura. Jeżeli tak można mówić o pojeździe, który ledwo się toczy. Ten to po ścianie tunelu prawie by chciał jechać. I mamy nasz obóz pracy. Nasze miejsce, w którym musimy pozostawić naszych pseudokolegów. Dobra, tu wysiądziemy sobie. Masz pan dwu, cztery dodatkowe ręce do roboty. A nawet dwieście czterdzieści, nie dwieście. No więc dobra. Dobra, nasza. Wracamy na posterunek. A właśnie, swoją drogą tam coś było na mapie, że jest jakaś szybka podróż?
Aha, nie wiem. Koszt dzienny minus stówka. Mamy podsumowanie dzienne. Aha, czyli już północ minęła. To nam się trochę zeszło. No dobra, lecimy. Lecimy do domu. Szybka akcja. I zobaczymy sobie, czy będziemy w stanie rozwinąć jakiś, jakoś nasz posterunek, naszą postać, naszych współpracowników. Bo pieniądze zbieramy, tylko że w sumie ja na razie nie widzę w tym jakiegoś większego celu, ale może za te niecałe trzy tysiące my coś już możemy ciekawego zrobić. Więc zaraz się jeszcze to o tym przekonamy. Już jesteśmy przy motelu, więc już stosunkowo blisko do naszego posterunku. O, znowu ci przeciwnicy. No dobra, strzelajcie. Nie mam ochoty z wami walczyć. Dobra. Wysiadamy. No i chodźmy do... Tak, udało się wszystko załatwić, oczywiście. Chodźmy do tego komputera. Zarządzanie posterunkiem. O właśnie. Czy jesteśmy teraz w randze kaprala? Okej, okay, budynki. Możemy sobie rozbudować kwaterę za tysiąc siedemset. O Jezus Maria. Biuro za dwa tysiące dwieście. Ogrodzenie za tysiąc czterysta. Koszary. Drogi, garaż. Personel. Pojazdy. No nie, no na razie pojazdów to nie, ale tak myślę, co tutaj by można było zrobić takiego. Może nasz personel rozwinimy troszkę. Tylko że w sumie co on ma? Ten jest mechanikiem, ten jest asystentem inspekcji, a ten jest co? Strażnikiem granicznym. Tak bym trzech po osiemset, to już bym dwa tysiące czterysta stracił. Garaż mnie nie interesuje. Może zróbmy coś z tego. Biuro, bo nasze biuro wygląda katastrofalnie, ale czemu nie mogę tego? A, wymagany jest trzeci poziom, dobra. Kwatera to jest mało istotna jak dla mnie w tym momencie. Koszary, żeby zatrudnić tysiąc dziewięćset. Słuchajcie, rozbudujmy sobie koszary.
Jeszcze mamy Tysiaka. No to może weźmy tego Nowika czy Maksimowa. Tego na razie nie, Maksimow. Najczęściej to z jego jeszcze, że tak powiem, usług korzystam i pomocy. No to dobra, rozwijmy go trochę. O, patrzcie, jaki jest teraz kozak. No i dobra, dwieście dziewięćdziesiąt dolarów już niech zostanie. No i słuchajcie, jedźmy do podsumowania. Co tu się dzieje? Serio? Ci przybiegli? Jeszcze dwóch przeciwników? Będziemy mieć teraz takie co chwilowe akcje? Dobra, ja sobie spróbuję zmienić trochę pozycję. O właśnie. Dobra, jednego mniej. Dobra, mamy pokonanych napastników, to jeszcze zobaczmy, co tutaj z nich możemy wyciągnąć. Oczywiście kasa. A gdzie jest ten drugi? No gdzieś tu padł chyba, nie? Też koło tych drzew. Czy mi się już wydaje? No nie, aż tak daleko to nie. Przecież go załatwiłem, on tu padł w trawie gdzieś. O, tu. Aha, kontrabanda, więc spoko. No, przy okazji kasę zdobędziemy. A tamtych dwóch ciuli gdzieś tutaj le... O. Masz zwłoki. Magazynek. Jeszcze jeden był gdzieś. O, tu.
I magazynek, spoko. Przynajmniej sobie uzupełniliśmy troszeczkę magazynka. No dobra, no to słuchajcie, no, tyle będzie już w tym odcinku, więc jeszcze mieliśmy małą, krótką akcję na koniec. Idziemy do naszej kanciapy, do naszej przyczepy, odpoczniemy. Zobaczymy podsumowanie, czy to podsumowanie już było tam o północy, już teraz tego nie zobaczę, chyba tego już nie zobaczymy. No, mówi się, trudno żyje się dalej. E, no słuchajcie, no to mamy temat jakby ogarnięty i w tym miejscu e, w piątym dniu e, spotkam się z wami ponownie w następnym odcinku z tej serii gry. Tymczasem trzymajcie się ciepło, dzięki za uwagę i do usłyszenia wkrótce, cześć.